Green Nature. Jakaś kawiarnia mała niby. Nobicha. Nobicha. Przejdźmy przez drogę. Sklepik All Cafe 7-Eleven. Standardowo. Szukamy. Albo jakiegoś chociaż przynajmniej bez hasła. Nie wiem, jest coś takiego. Trzeba się zalogować, także to odpada. Nazwy użytkownika, hasła nie mam. A w ogóle, żeby też wymienić pieniądze, gotówkę, to chcieli paszport, albo przynajmniej jakiś dowód, jak się ma. Western Union, jakiś bank, Express. Idę cały czas prosto. Tak wiesz, prostą drogą, zwykłą, łatwą do zapamiętania. I się też nie zgubić. Czasami błąkanie jest fajne, ale ja nie mam na to nerwów. Jestem jeden dzień tylko i chcę zwiedzić jak najwięcej się da. Bank Hub.
Jakieś biuro firmy ryżu tajskiego. No cóż, tutaj bardzo pusto jest, ludzi nie ma. Trochę taki dziwny, nagły zmiana od Khao San czy tej świątyni Arun. Mikser! Jest to też w Kambodży, w Siem Reap. Ale tu mają lody od 15 batów tajskich do 20. Też taniej niż w Kambodży. Trochę klimaty Hongkongu. O, i takie coś jest uznawane też za ulicą Soi Wanit. Normalnie też motorami ludzie tutaj przyjeżdżają i się ciągnie aż tam, na drugą stronę. Nie chcę iść cały czas prosto jak szłem. Ale w takich miastach jak Bangkok na przykład, to policja ma dużo roboty. Weź znajdź na przykład jedną osobę w takim środowisku.
Ale fajnie, jest tu rynek, jest ciasno, a tam wieżowce już. Tam jest Grand China. No i naprzeciwko jest Starbucks. Starbucks to raczej już musi mieć internet, Wi-Fi. Ulica Ratchawong. Tam dalej są jakieś znaki drogowe, to zobaczymy, czy będzie Chinatown. Ale coraz więcej chińskich firm tu widać. Także musimy być blisko. Ale jajca. Przyszedłem tylko na inną stronę i zobaczcie. Chinatown. Się wcześniej nie rozejrzałem w tamtą stronę. No cóż, przejdę tutaj i przejdę tam. To przeszliśmy na stronę i zobaczymy, jak wygląda miasto chińskie w Bangkoku. Podobno to jest jeden największe miasto chińskie w południowo-wschodniej Azji. Nie mam pojęcia, znowuż takie coś sprzedają tutaj nawet. Jakieś herbaty, kawy, mleka, soki. Idę zdjęcie porobić. Zrobiłem 2 czy 3 zdjęcia, idziemy dalej. Fajny klimat. Babcia soczki robi. Jakaś kobieta starsza też tam soczki robi. Taksówkarze krzyczą. Co to jest ten budynek żółty? Rzuca się w oczy mocno.
Nie wiem, może jakiś hotel, nie mam pojęcia. A po nim jest sklep z zegarkami. Już mam 40% baterii. Tu w ogóle w tym hotelu, gdzie ja jestem, mówię, że to hotel, bo nie wiem, czy to w całym Bangkoku czy Tajlandii tak jest, że prądy są słabe. Telefon nie chciał mi się naładować przez ponad 8 godzin i raz, dwa się szybko rozładowuje. U, ośmiorniczki. Tu jakieś miejsce też, by się zrelaksować. Karteczki jakieś pani sprzedaje. Nie wiem, może bileciki na autobus, nie mam pojęcia. Ale czad. Jak będę wracał z powrotem na ten most do tej rzeki, to będę właśnie chodził po drugiej stronie tej ulicy. Się przepchać trzeba było. Nie. Tam też jakieś rynki są, sklepiki, markeciki, rynki. Miejsce, by coś zjeść, napić się na pewno. Ale to jest po prostu ekstra. No normalnie jak prawie że w Hongkongu. Idziemy dalej. Jakieś chińskie eliksiry na pewno będą mówić, że to medyczne. Oni tak często mają.
Now see again? Remember that.
Jak mówiłem, a nie, to parking jest. Chciałem powiedzieć, że przejście kolejne na inną część drogi, na inną drogę. No już jest tak 6. godzina, to właśnie ludzie przychodzą rozstawić się, ci co będą jedzenie sprzedawać. Patrzyłem na internecie, to tak właśnie się od tej godziny zaczyna w Bangkoku. Tam jest jakiś deptak? Współczuję kierowcom. O tu jaka fura jedzie z naklejkami. Bananki, owoce na patyku. Najbardziej chyba popularny sklep to jest. Czyli można powiedzieć, że zwiedziłem Tajlandię, Bangkok i jakieś chińskie miasto. <laughs> Taki mały żarcik. Mitsubishi Pajero. Jakieś dania rybne 450, 300, 400, ponad 1000.
Dwupiętrowe autobusy też są popularne w Tajlandii. Ale na bogato widzę, oni tam mają. Jedzenie, bary, wygodne sofy w tym autokarze przez okno, co widziałem. A to pewnie musi być ze swoją ceną. O, wymiana walut, niby bez żadnych opłat. Tu. Jesse Yaowarat. Tu fajnie chłodno. Jest godzina 6, zdecydowałem, że będę szedł cały czas prosto. Może dojdę do tych wieżowców, co tam właśnie widać. Okej, przechodzimy. Przechodzimy, przechodzimy, szybciutko, ciach, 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 ciach. Ale fajnie zdjęcie z tej strony by było. Jedzenia. Chińska kuchnia, 100 batów za jakieś dania. 80, ale nie wiem, nie czytam makaron. Ale patrząc tak na te ceny, to na Khao San jest taniej niż tutaj.
Chińskie dania, co oni oferują. Ale jakiś inny sklep w końcu znalazłem. Horija. Chiński sklepik. Coś innego niż 7-Eleven. Tu coś ciekawego gotują. Słodki makaron, chińska słodka zupa. Ja chcę niesłodkie. Wietnamskie zupki, o. Samolongciem 50. To jest to samo. Może się wrócę, bo ja nie chcę słodkiego. Tak bardzo ja nie lubię jeść, smakować słodkiego jedzenia, ani przesolonego. Ja to lubię kwaśne, ja to lubię ostre, ja to lubię morskie. Ale ładne graffiti. Wejście do hotelu. Bardzo fajnie. Tu jest jakaś świątynia chyba. Albo restauracja, bo różnie to bywa.
Ale to ładne na zdjęcie by było. Zanim to jeszcze zrobię, chcę zobaczyć, co tutaj jest. Co to jest? Świątynia! Na chwilę obecną teraz po prostu, żeby uciąć robienie trochę tych długich filmów, jak ostatnie dwa odcinki, będzie używany ten jeden scena na każde zakończenie podczas bycia w Bangkoku, ponieważ inaczej się po prostu nie wyrobię. Także dziękuję wszystkim za oglądanie od początku do końca, pisanie komentarzy, lajków, wspieranie. To naprawdę pomaga i w zasięgach, i na YouTube, i we wszystkim. Dziękuję i też za oglądanie reklam. Nie wiem, czy się powtarzam, pewnie się powtarzam. <laughs> Tak, żeby śmiesznie było. Mam też patrona, jak ktoś chce. Może zostać moim patronem i pobrać sobie parę rysunków albo parę moich opowieści w języku angielskim. Wszystko jest opisane w opisie. Także do zobaczenia w następnym odcinku.